Wspaniałe. Rzeczywiście państwo mieliście 4 godziny, ja miałem 10 minut, a teraz tylko minutę.
To nie jest sala sądowa, ma pan minutę.
Ilość kłamstw, które formułowaliście, była nieprawdopodobna. Nieprawdopodobna. Te, które dotyczą kompetencji członków komisji, najwybitniejsi ludzie zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak w Polsce oraz w Australii. Wybitni, którzy zajmują się zarówno badaniem materiałów wybuchowych, eksplozji, jak i właśnie badaniem samolotów i niszczenia samolotów. W Polsce, jak słusznie tutaj powiedział trafnie pan minister, nie było w ogóle nikogo, kto by taką katastrofą się kiedykolwiek zajmował. Nikogo, żadnego takiego kompetentnego człowieka. Ilość nieprawdopodobnych rzeczy tutaj była największa. Ale powiem o jednej sprawie, jeżeli pozwolicie, dlatego, bo ona naprawdę jest niesłychanie ważna.
Dziękuję, panie pośle. Prosiłam, żeby pan w ciągu minuty Panie pośle, miał pan minutę, a po minutę pan dopiero doszedł do temu.
Mianowicie w roku w ten sposób prawdę o waszych kłamstwach i o oszustwach pana Laska.
Dziękuję bardzo.
Pana Laska, o oszustwach, które doprowadziły do tego, że pana Millera raport jest fałszywy od początku do końca, ponieważ w ekspertyzie Smolnis, która stwierdzała jednoznacznie, że był właśnie wybuch, on to zmienił na pożar.
Dziękuję bardzo. Proszę zejść z mównicy. O, mam tu, mam.
Więc i tak wyglądała praca pana Millera i tych ludzi.
Panie pośle, drugi raz panu czytam, że na podstawie artykułu 107... O, dziękuję, dziękuję.
Bardzo pani dziękuję za to, że rzeczywiście mogę coś powiedzieć.
Nie muszę czytać. Dziękuję bardzo, bardzo się cieszę, że jest pan mi wdzięczny.
Bardzo dziękuję, a wam po prostu współczuję.
Ale proszę opuścić mównicę.
Naprawdę, mówię teraz zupełnie serio. Współczuję. Rozumiem wasze uwarunkowania polityczne, tak jak współczułem wam wtedy, gdy w czasach komunizmu nie mieliście odwagi walczyć o niepodległość.
Na tym.
Dziękuję bardzo.